Ciało człowieka skrywa wiele tajemnic. Wiele części ciała można powiększyć dzięki specjalnemu treningowi. Niemniej rozmiar wielu z nich uzależniony jest od naszej genetyki. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam 10 ludzi z najdłuższymi częściami ciała. Zachęcam was do subskrybowania i zostawiania dzwonków na moim kanale, a tymczasem zapraszam do oglądania. Katie Young, największe wcięcie w talii. Film ten jest o największych częściach ciała na świecie, niemniej postanowiłem do tego zestawienia dodać również kobietę z największym wcięciem talii na świecie, która wciąż żyje. Jej talia ma zaledwie 38 cm i nikt nie powie, że wygląda to zdrowo. Nazywa się królową gorsetów, które nosi od wielu, wielu lat. Znalazła się ona w Księdze Rekordów Guinnessa w 2007 roku. Do niedawno rekord należał do Ethel Granger, która zmarła. Jej talia miała wtedy 33 cm. Swietłana Pankratowa, najdłuższe nogi świata. Rosjanka Swietłana ma według Księgi Rekordów Guinnessa najdłuższe nogi na świecie ze wszystkich kobiet. Choć nie jest najwyższą kobietą na świecie, jej nogi mają aż 132 cm długości. Kobieta w sumie ma oczywiście licząc z nogami 196 cm. Ma również bardzo duże stopy. Jej rozmiar buta to 46. Od roku 1992 do roku 1995 Pankratowa grała w koszykówkę kobiet w USA. 3. Vivian Wheeler, najdłuższa na świecie kobieca broda. Z najdłuższymi włosami na brodzie mierzącymi 27,9 cm, Vivian z Illinois zajmuje pierwsze miejsce na świecie w tej kategorii. Ojciec nalegał, aby zaczęła się golić w wieku 7 lat, ale od 1993 roku Vivian stwierdziła, że akceptuje się taką, jaką jest, pozwalając rosnąć jej brodzie. 4. Louis H. Największa ręka świata. Chińczyk cierpi na rzadką chorobę zwaną makrodaktylią. Podczas hospitalizacji w Szanghaju w lipcu 2007 roku jego lewy kciuk mierzył 26 cm, a palec wskazujący miał blisko 31 cm. W dniu 20 lipca chirurgowie podjęli 7-godzinną operację w celu zmniejszenia wielkości palców i kciuka Liu. Podczas zabiegu lekarze usunęli znaczną część powierzchni kości i skóry. 5. Anika Imler. Najdłuższy na świecie żeński język. Niemiecka uczennica Anika znalazła się również w Księdze Rekordów Guinnessa ze swoim potężnym 7-centymetrowym językiem. Co nie dziwne, dwunastolatka z Hamburga uwielbia zimne lody i nie potrzebuje ona łyżeczki, aby wybrać resztki z dna kubka. 6. Lee Remont. Najdłuższe paznokcie świata. Lee Remont to kobieta z Utah, która nie obcinała paznokci od roku 1979. Kobieta swoje paznokcie starannie wypielęgnowała, aby osiągnąć całkowitą długość 8 metrów i 65 centymetrów i to wtedy została wpisana do Księgi Rekordów Guinnessa. Niestety w lutym 2009 roku straciła paznokcie w wypadku samochodowym.
7. Rangtat by Pai. Najdłuższe na świecie włosy w uszach. Mieszkający w Indiach mężczyzna z pewnością ma w życiu cel. Upewnić się, że pozostanie osobą z najdłuższymi włosami w uszach, jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało. Został on koronowany na światowego rekordzistę Guinnessa za najdłuższe włosy w uszach w 2003 roku z długością 13 cm, choć to nie powstrzymało go przed dążeniem do coraz dłuższych włosów w uszach, osiągając po kilku latach zaskakujące 25 cm. 8. Mehmet Ozurek. Najdłuższy nos świata. Mehmet, urodzony w Turcji w 1949 roku, ma najdłuższy nos na świecie. Jego nos mierzył 8,8 cm, kiedy ostatnio mierzono go 6 lipca 2007. Z tego, co udało mi się o nim jeszcze wyczytać, obecnie mieszka dalej w Turcji. 9. Devendra Herne i Pranamara Meraria. Obie te osoby dzieliły tytuł ex aequo osób z największą liczbą palców u rąk i u nóg. Oboje są również Hindusami i mają łącznie, to znaczy każdy z osobna, po 25 palców. 12 palców u rąk i 13 palców u nóg. Jest to spowodowane oczywiście chorobą, a dokładnie jest to wynik polidaktylizmu. 10. Frank Ames. Najdłuższe na świecie brwi. Frank Ames z Nowego Jorku zdobył swoje miejsce w Księdze Rekordów Guinnessa za parę krzaczastych brwi o długości łącznej równej 9,6 cm. W 2003 roku zamarzył on o tym, by dostać się do Księgi Rekordów Guinnessa, ale odkrył, że taki rekord nie istnieje. Urzędnicy postanowili jednak stworzyć taką kategorię specjalnie dla niego i do dziś Frank zasiada na pierwszym miejscu w tej kategorii. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, daj znać w komentarzach. Zostaw również suba na tym kanale oraz dzwoneczek. Jest to bardzo ważne. Zapraszam Was również na moje streamy, które odbywają się co weekend od godziny 18, a tymczasem do usłyszenia.